Wyścig w Zbójnie trwa, a mi udało się na kilka na minutkę wyrwać dyrektora wyścigu tutaj w Zbójnie, w zespole szkół Sława Młodziankiewicza. W tej gminie ma wielkie osiągnięcia, z tej gminy ma fantastycznych ludzi, a między innymi dzisiejszy wyścig. Panie Wiesiu,
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy po raz dziewiąty gościć już zawodników z całego województwa i nie tylko, bo mamy i zawodników spoza województwa kujawsko-pomorskiego. Są to mistrzostwa, tak jak co roku, mistrzostwa ze startu wspólnego na szosie dla czterech kategorii wiekowych: żakini, żak, młodziczka i młodzik. Frekwencja dopisała, pogoda myślę, że nie jest najgorsza i tak jak powiedziałem, no bardzo ładnie tutaj młodzież się ściga, jesteśmy z tego tytułu bardzo zadowoleni, jest troszeczkę kibiców na trasie, no przede wszystkim bardzo ładnie przygotowana trasa, no ale to dzięki tutaj bardzo dobrej współpracy też z naszym samorządem.
Wiesiu, jak ty to robisz, że tyle działań organizacyjnych jest przy, przy zawodach, a ty jeszcze jesteś speakerem tych zawodów. I cały czas stoisz na posterunku. Teraz cię wykradłem po prostu.
Ja powiem tak, że kocham to, co robię i kolarstwo jest takim naprawdę moim konikiem numer jeden i myślę, że to się chyba nigdy już nie zmieni. Będę pracował tak długo, jak długo będzie to możliwe, no bo postawiłem sobie jeszcze taki cel, że właśnie w tej szkółce kolarskiej, z tej gminy, z której mamy przecież mistrza świata Michała Kwiatkowskiego, wyłoni się następna zawodniczka bądź zawodnik i również będziemy mogli się cieszyć, może nie tytułem mistrza świata, może też niekoniecznie medalem, ale może się zdarzyć, że Eliza Rabarzyńska na przykład wystąpi w Igrzyskach Olimpijskich w Los Angeles za chwilę.
Ja nie ukrywam, że całe środowisko sportowe tego życzy, ale to, co dzisiaj widzę, można prowadzić y, funkcję speakera tylko wtedy, kiedy impreza jest fantastycznie zorganizowana, jest piękny, jest wielki, y, oddany sztab ludzi.
No wyścigi kolarskie mają to do siebie, że samodzielnie nie da się zrobić nic, natomiast ja mam ten komfort, że każdy ma swój odcinek pracy, z tego się doskonale wywiązuje, a ja mogę być wszędzie.
Gratuluję takich rozwiązań, gratuluję sukcesów na y, polu sportowym, ale jednocześnie na polu organizacyjnym, bo to się po prostu Tobie udaje i życzę Tobie, żeby za szybko na igrzyska nie pojechała Eliza, bo wtedy będziesz dalej trenerem. A jak już pojedzie, to pójdziesz na zasłużoną sportową emeryturę.
No, o emeryturze sportowej to nie myślę.
<laughs> Gratuluję takiej postawy. Dziękuję za spotkanie. Szanowni Państwo, jeden fantastyczny człowiek, fantastyczna impreza.
Również bardzo dziękuję.
I z tego, co posłyszałem dzisiaj, w tym roku dziesięciolecie będzie U K S-u.
Tak, to prawda, dziesięciolecie Szkółki Kolarskiej Cyklista w Zbójnie, która działa tutaj właśnie przy zespole imieniem Wojska Polskiego w Zbójnie.
Szkółki. I jak słyszałem, planowane jest spotkanie integracyjne.
Będzie spotkanie integracyjne, oczywiście, że będzie, już się tutaj władze samorządowe nawet upominają o to, czy na pewno będzie to dziesięciolecie. No ja jestem szczęśliwy, że, że chcą mi pomóc, bo tak jak mówimy, to musi być sztab ludzi. Sztab ludzi, żeby cokolwiek nam wyszło, a myślę, że jest co świętować, bo ja tak sobie naliczyłem, że przez tą dekadę, no bo dziesięć lat to jest dekada, my zdobyliśmy już około stu medali. stu medali Mistrzostw Polski i mamy już i dwa medale Mistrzostw Europy.
Niesamowite. Gratulacje, czyli czekamy teraz tylko na Igrzyska Olimpijskie Elizy lub innej oczywiście zawodniczki.
Tak, mamy tutaj w zanadrzu jeszcze, i warto podkreślić, Darię Ostrycharz, jest to jeszcze juniorka w tym roku, z dużymi szansami na Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata na torze.
Rewelacja. Dziękuję za rozmowę, bo już tam Ciebie widzę, dobijają się do drzwi, wołają na trybunę. Wiesiu, dzięki, gratuluję, do następnego spotkania. A jak będzie spotkanie integracyjne, to wiem, że już wielu trenerów się szykuje. Jak zaprosić, to przyjadą.
Będziemy zapraszać szeroką grupę. Reprezentacja musi być zawsze szeroka.
Dziękuję bardzo, do widzenia, do następnego wyścigu.
Dziękujemy.